Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Bierzemy się za czytanko. Troszkę późno, ale goście byli. Trzeba było nakarmić, napoić słodkościami, obłożyć je owocami i do domciu. Dobrze, i bierzemy się za czytanko. Co dla naszych bliźniąt na ten tydzień? Patrzę, jakoś to światełko. Czas ucieka i ciemno. Co dla bliźniąt? Oczekiwanie. Oczekiwanie. Jakieś zubożenie. Czyli nie przychodzi coś do bliźniąt, na co czekały, moi drodzy, w tym tygodniu. Dopiero na koniec tygodnia. Także musicie się uzbroić, kochani, w cierpliwość. Myślę, że nie będzie źle, aczkolwiek tutaj jest coś, czego nie dostrzegacie, albo nie chcecie, bliźniaczki, dostrzegać. Chcę Wam powiedzieć, że mamy tutaj... <clears throat> To jest tak, coś weszło, coś wchodzi bliźniakowi w głowę, jest oczekiwanie, nie wiem, czy bardzo, wielce prawdopodobne, że będzie chodziło, słuchajcie, o pieniążki, o jakąś zasobność, jakąś gratyfikację, jakąś zapłatę, o jakiś zarobek, nie wiem, o co chodzi, czy jakąś wymianę. Jeżeli wszystko, co jest związane z pieniążkami, to mogą być kredyty. Słuchajcie, zaraz zobaczymy, o co chodzi. Chodzi o pieniążki, tak, o jakąś nową pracę, o jakąś nową współpracę, o tworzenie czegoś, ale powiem Wam tak, bo to jest tak, to tak jakby bliźniak w coś zainwestował, czy chciał zainwestować i tutaj musi teraz poczekać, czyli chciałby powalczyć, a nie może powalczyć, jest zakończenie, ale powiem Wam, moi drodzy, tak, będziecie myślały, myślę, że wiele bliźniąt będzie w tym tygodniu myślało, że zostało oszukane, że zostało zubożone w jakiś tam sposób, bo tutaj się pokazuje piątka mieczy do siódemki, one są w kołysce, więc i jeszcze piątka denarów przy zubożeniu i dziesiątka mieczy przez cały tydzień, czyli myślenie macie gotowe z głowy. Moi drodzy, ale na koniec tygodnia to są Wasze karty, dziesiątka kielichów, słuchajcie, dziesiątka denarów i dziewiątka kielichów, moi drodzy, więc tak naprawdę wyjdziecie, powinniście wyjść na prostą, czyli to, co będziecie przez cały tydzień myślały, to na koniec tygodnia macie tutaj tą chwałę, tak, czyli jest to zwycięstwo, coś się Wam uda, coś się uda zrobić, czegoś dokonać, tak, czyli to, co, czyli tak naprawdę czy odzyskanie pieniążka, czy dostanie pracy, czy wyjazd, bo to też może być wyjazd, tu się pokazuje jakiś wyjazd, ale w obrębie kraju, tak? Czekacie na czystą energię i to jest takie czekanie, ale przez cały tydzień wydaje mi się, że tutaj wiele bliźniąt skupia się na tym, że ja coś było mi obiecane, coś było mi dane, mi tutaj ja zaczynam już gdzieś tam, głowa mi zaczyna pracować, bo czegoś nie, bo ktoś się nie wywiązuje, ktoś się nie odzywa, ktoś czekam intensywnie na wiadomości. Być może były dane jakieś pieniążki, być może były złożone jakieś obietnice i tutaj jest po prostu cały tydzień praktycznie, prawie do końca tygodnia, moi drodzy, jest takie myślenie, że aha, i ja teraz zubożeję, ja zubożeję i co dalej, i jak to będzie, czy chodzi o pracę, czy chodzi o projekty, czy chodzi o zlecenia. No tutaj Państwo weźcie to pod siebie, Natomiast koniec tygodnia rysuje się bardzo fajnie, więc tak naprawdę wydaje mi się, że nie powinno być, słuchajcie, źle. Idzie choroba do bliźniąt do domciu. <clears throat> Ale wydaje mi się, że nie będzie chodziło, moi drodzy, o Was, aczkolwiek mogę się mylić, ale idzie choroba dla bliźniąt do domciu, bo to jest tak jakby nie szczędziłem, znaczy nie szczędziłem, nie oszczędzałem siebie, tak? Powinienem o coś powalczyć, czegoś nie powiedziałem, czegoś nie zrobiłem i nagle jest, słuchajcie, boom i tutaj trzeba będzie się zmierzyć, trzeba się będzie zmierzyć fizycznie z jakimś bólem, mi się wydaje. Tu są cały czas, nie wiem, czy tu są jakieś urazy, czy tu jest jakaś gorączka, czy tu jest przeziębienie. To już Państwo tutaj sobie weźmiecie, czy to są bóle głowy, ale silne bóle głowy, czy jest to ból zęba, tak, bo to też może być ból zęba. Ogólnie jest dużo mieczy, więc tak naprawdę wydaje mi się, że będzie tak jakby, nie wiem, czy przewiane, czy nadziębione, coś się tam będzie zadziewało, ale czysta energia spływa i z końcem tygodnia bliźnięta powinny dojść, moi drodzy, do siebie. Ale <clears throat> wiele bliźniąt tutaj też jest, że popada w taką, słuchajcie, stagnację na zasadzie co dalej, tak? Jest to takie bytowe na skali życia, czyli tak co dalej, bo mamy tego asa tutaj, tak? Mamy tutaj tą dziewiątkę, co tam dalej będzie, to zwycięstwo, boję się tej dziesiątki mieczy, tak? Czyli tak naprawdę będziecie bardzo szeroko patrzyły gdzieś tam dalej w przyszłość, będą docierały informacje, bo to są też informacje, czekanie na te informacje, docieranie i tak jakby bliźnięta nie wiedziały, tak naprawdę stały w kropce, nie wiedziały, co mają zrobić. Ale powiem tak, ułoży się wszystko pod koniec tygodnia, dostanie się wiele odpowiedzi. Myślę, <clears throat> że to, co jeżeli chodzi o sprawy finansowo-zawodowo-bytowe, tak w szczególności, to chcę Wam powiedzieć, że koniec tygodnia przyniesie rozwiązanie, czy będzie pozytywne, trzeba będzie, czyli jesteście w swojej energii, nie będzie straty i nie będzie odejścia, czyli tak naprawdę wyjdziecie na czystą, o tak bym powiedziała, nie zarobicie. Nie ma tutaj wielkiego zarobku, ale wydaje mi się, że przynajmniej wyjdziecie na czysto i będziecie osobami tak naprawdę, no w końcu gdzieś tam ujdzie to powietrze i będzie ten wielki odpoczynek. Natomiast jeżeli chodzi, moi drodzy, idzie coś z północy fajnego. Idzie coś z północy, to jest bardzo, <clears throat> to jest takie lodowe, to jest zimne, to jest takie, ja bym powiedziała, że to jest wasza energia. Wasza energia, ale to będzie takie zwycięstwo tak naprawdę, to tak jakby los, moje drogie bliźnięta, w tym tygodniu zmuszał Was do tego, żebyście się nauczyły, nie wiem, czy cierpliwości, czy patrzenia na sprawy zupełnie inaczej, podejścia zupełnie do spraw inaczej, z tego względu, że niby jest, to tak jakby stawiał Was przed takimi sytuacjami, które to są takie, to jest takie żonglowanie sytuacjami, tak, to są sytuacje, w których jeszcze nie byłyście, wydaje Wam się, że byłyście, ale okazuje się, że nie jest to możliwe, że z tej strony nie może tak być, że, ale z drugiej strony, że <clears throat> powiem przykład.
Dałam pieniądze, tak? Dałam pieniądze komuś zaufanemu, jakiemuś przyjacielowi, bo mnie zapewniał, że będzie okej, tak? No jest oczekiwanie, jest oczekiwanie, <clears throat> oczekiwanie i tutaj narasta, bo nie ma odpowiedzi, nie ma odzewu, ktoś się nie odzywa, coś się dzieje. No i co? I co z tymi pieniędzmi? O kurde, oszukał mnie. Nie, no nie mógłby mnie oszukać. Kurde, no ale dobra, no to czekam cierpliwie, no ale w głowie rośnie ciśnienie, tak? Rośnie ciśnienie, co się stało z moimi pieniążkami, z moimi dobrami, tak? No i dopiero na koniec tygodnia, słuchajcie, to jest oczywiście przykład, tak, bo to są różne sytuacje życiowe, tu mogą być związki, tutaj może być, ale myślę, że jeżeli chodzi o związki, to będzie porządne zubożenie. Porządne zubożenie i powiem tak, bliźniaki, nie kłócimy się. Ja wiem, że jesteście fajni, mądrzy, ale jesteście też troszeczkę, jest sporo w bliźniętach jest takiego, powiem szczerze, samozachwytu, samo, jak to się mówi, narcyzmu troszeczkę, więc powiem szczerze, że troszeczkę trzeba spojrzeć, moi drodzy. Nie ma co się zaciecwierzać, o tak bym powiedziała. Ustępujemy w tym tygodniu, ustępujemy partnerom. Zarówno partnerom biznesowym, jak i partnerom tak naprawdę prywatnym, życiowym, tak, czy przyjaciołom, z tego względu, że <clears throat> bez nich sobie nie poradzicie, o tak bym powiedziała. Tutaj w samotności, co z tego, że jest ta samotność gdzieś tam, no dobra, mam jeszcze jakiś zasób czegoś, ale zabraknie Wam. Powiem Wam szczerze, że zabraknie i uwaga, żeby nie palić mostów, bo tutaj są też, tu są jakieś energetyczne sprzeczki, energetyczne takie działanie sobie takie i myślę, że to Wy będziecie inicjatorami takich sytuacji, powiem Wam szczerze, moi drodzy, a później taka walka o prawdę, walka, jeżeli chodzi o partnera, to na przykład, podaję przykład, tak, to nie musi być to, ale ja podaję przykład, że słuchaj kobieto, mężczyzno, masz tyle i tyle pieniędzy, na co, gdzie są te pieniądze, na co to wydałeś, na co to wydałaś, tak? I ktoś jest Bogu ducha winien, bo tutaj jest nieskąpienie, najpierw kazaliście nie skąpić, bo tutaj jest nie ma oszustwa, jest w coś władowane, jest coś włożone, a wy nagle eureka, przecież ja miałam tyle pieniążków, na co to jest wydane, na co to poszło i jest takie nagłe rozliczenie partnera. Wydaje mi się, że nie jest to zdrowe z tego względu, że nie ma tu kanciarstwa, nie ma tu oszustwa, tak, ze strony partnera. Słuchajcie, moi drodzy, <clears throat> myślę, że będziecie też bliźnięta będą się, przede wszystkim będziecie się bały jakiejś kradzieży, oszusta, kogoś, kto nie dotrzyma, przede wszystkim kogoś, kto nie dotrzyma słowa, tak? Nie wiem, czy chodzi o kredyty, czy chodzi o pożyczki, czy chodzi o pracę. To już Państwo pod siebie to podłóżcie, ale na koniec tygodnia czeka Was zwycięstwo, ono idzie, czyli Wy zwyciężacie, nie bójcie się, że zostaniecie oszukani. Jest perspektywa pieniążka, ale o to przyjdzie Wam powalczyć, myślę, że w przyszłym tygodniu. No i to, co przynajmniej włożyłyście, czy macie chęć zarobić, no to się okazuje, że to czy to wraca do Was, czy to do Was przychodzi, czy ta praca do Was przyjdzie, czy Wy tej pracy nie stracicie, no bo też tak może być, nie każdy inwestuje, tak nie każdy jest inwestorem, nie każdego już w tych czasach stać na to, żeby inwestować, ale może być tak, że ta praca będzie dla Was, nie bójcie się, ta praca dla Was zostaje, czyli ta decyzja będzie podjęta na waszą, tak naprawdę na Waszą korzyść, ale też jest tak, że niektórzy będą się zastanawiali, czy nie zamknąć swojej działalności, tak? I tutaj i myślę, że nie ma co się za mocno denerwować, tylko po prostu jeszcze troszeczkę przeczekać. Tyleż, moi kochani, na ten tydzień. Buziaczki, pozdrawiam, hej, pa!